Tęskniliście? Bo ja szczerze to tak średnio. <laughs> No, to jest komputerek. A to jest kolejny odcinek serii Jak działa. Hejka, z tej strony Hot tysiąc. Tak jak wiecie z poprzedniego materiału, tutaj mam jeszcze te laptopiki, ponieważ nagrywam to jednego dnia. I jestem aktualnie po nagrywkach do tamtych i no <laughs> jak nie widzieliście, to musicie zobaczyć, bo to, co tam się działo, to jest masakra. Ale mi dzisiaj jest troszeczkę nowszą technologią. Komputer Lenovo. Co to jest za komputerek? Kogo to jest? To ten. Powtórzę jeszcze raz. To są komputery mojego, mojej babci i dziadka. Pożyczyli mi, dziękuję bardzo. Dokładny model. Lenovo IdeaPad trzysta dwadzieścia. Odpalamy go, zobaczymy, jak pójdzie. Mam nadzieję, że tu nie ma hasła, bo ja to nie są moje komputery, ja z nich nie korzystam. Jak tu będzie hasło, to się wścieknę, będę musiał się znowu bawić z tym hasłem. Idźcie stąd, nie chcę Tuska! No co to jest? Uwaga. Kur... Nie! Nie zgadzam się! No nie! <laughs> Ja już nie mam cierpliwości. Po ostatnich nagrywkach jakieś dziesięć minut temu użerałem się z tym. A tu jest? Jest! Jest! Na szczęście nie trzeba się użerać z in... No, jesteśmy w komputerze. Udało się nam na szczęście wyjść. Bardzo szybko, a nie tam użerałem się z tym godzinę. Rozpoczniemy chyba od specyfikacji, co nie? Co nie? Windows, jaki tutaj siedzi, to jest Windows dziesięć. Wersja dwadzieścia dwa H dwa, a więc no klasycznie. Każdy w sumie już komputer ma wersję dwadzieścia dwa H dwa, bo Microsoft każe już aktualizować, bo e, zaraz będzie koniec wsparcia, jeśli chcecie cokolwiek robić, to musi być ta wersja. Specyfikacja. Procesor. Intel Core i pięć generacji siódmej, dokładnie model siedem tysięcy dwieście U. E, taktowanie dwa przecinek siedemdziesiąt jeden gigaherca maksymalne, cztery gigabajty ramu, no troszeczkę mało. sześćdziesięcioczaterobitowy system operacyjny, normalna specyfikacja. Co do karty gra-, co do karty graficznej mamy tutaj Intel H D Graphics sześćset dwadzieścia. Mamy tutaj dysk dwustutrzydziestogigabajtowy, jeszcze chyba jakiś inny? Aha, ze sterownikami. Ok. O kur... Na pokładzie tego komputera jest zainstalowany Office dwa tysiące siedem. Naprawdę nie ma innego Office'a, tylko wiecznie on. Na Samsungu akurat był Office X P, ale tutaj znowu Office taki... O, no i Excel, bo tam mamy zbyt toksyczne rzeczy. Co ciekawe, jest również jeszcze nowy <laughs> Office.
Ale to raczej no, no nie jest korzystane z niego. No w sumie wszystko przelecieliśmy. Sprawdźmy jeszcze. Przeglądarka raczej normalnie będzie działała. No, działa normalnie. Przeglądarka działa normalnie, tak jak Windows. Co to jest? Tak jak w Windowsie dziesięć. Przetłumaczmy, co to jest. Co? Jakiś szpital. Znowu LibreOffice. A właśnie, bo na tamtym wam nie pokazałem. Dobra, nieważne. Tutaj mamy jeszcze LibreOffice'a, nie wiem jak. To po co jest? Bo aż tyle dokumentów w takim razie. Ale najważniejsze, że da się mianowicie grać tutaj, czyli... Oh yeah, Microsoft Solidity. Właśnie jestem jednego ciekaw. Coś, co bardzo chciałem kiedyś sprawdzić. No właśnie. Wiecie, co jest najśmieszniejsze? Windows jedenaście nie pójdzie na tym komputerze, bo mamy tutaj Intel Core i pięć siódmej generacji, a potrzebny jest Intel Core ósmej generacji. Ale te wymagania sprzętowe są żałosne. Spokojnie by na takiej siódmej generacji poszłaby ta. Siódma generacja wyszła w kurde w dwa tysiące szesnastym roku. To kurde, Windows jedenaście wymaga od nas najnowszej technologii, która będzie nowsza niż rok dwa tysiące szesnasty. Wiesz co, wyłącz się. Wyłącz się. Podsumowując tego laptopa, jest on naprawdę, no, jakby, jeśli przeglądacie internet, korzystacie z poczty i Office'a, to taki komputer w zupełności wam wystarcza. Niestety, ale Microsoft nie podziela naszych zdań, ponieważ za rok ten komputer będzie nadawać się do wyrzucenia, bo nie ma Windowsa jedenaście. I każdy sprzęt, który nie jest kompatybilny z W jedenaście, idzie do kosza. Bo tak, żeby to był nasz największy, kurde, problem. Dużo ludzi jeszcze korzysta z jakichś komputerów z Core dwa Duo, czy jakimiś i trójkami piątej czy czwartej generacji. Dużo jeszcze jest takich osób. To nie, Microsoft mówi nam, musisz mieć najnowszy sprzęt. Ale tak to wydajność sama, specyfikacja jest całkiem niezła. Widzimy się w kolejnych produkcjach. Siemano!